Tym razem było na 100% branie, bo spławik poszedł pod wodę. Teraz się trochę wynurzył. O, teraz się trochę przytopił. Jest! O, to wzdręga nie jest. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Wędkuj z Bigfootem. Dzisiaj po raz kolejny to samo miejsce, cel ten sam, czyli karasie oraz liny, ale pogoda zdecydowanie inna oraz miejsce, w którym się znajduję, również trochę się zmieniło. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Mnóstwo wody, ledwo co doszedłem. Siedzę teraz tutaj w wodzie, musiałem się przesunąć normalnie, o tutaj gdzieś siedziałem. No woda się podniosła o jakieś 20-30 centymetrów. No te ostatnie opady zrobiły swoje, no i przez to te warunki są trochę mniej komfortowe, no ale może dzięki temu miejsce mam wolne, no bo widzę, że podczas mojej nieobecności ktoś tutaj był i trochę trzcin tutaj jest wywalonych. Miejsce z takiego, no że tak powiem, kameralnego zrobiło się mocno otwarte. Dobrze, <laughs> nagadałem się <laughs> troszeczkę. Natomiast teraz warto zerknąć na wędki, bo już jest godzina 19. Troszeczkę ten wiatr się uspokoił. Po raz kolejny siedzę i wieje mi w twarz, także teoretycznie ryby powinny być właśnie tutaj. Póki co żadnych oznak żerowania. Spławiki stoją jak zaczarowane. Jeden tutaj bliżej postawiłem, drugi tam dalej jest. Zestawy identyczne, po dwa ziarna kukurydzy na haku numer 10. Czekamy! A mówiłem, że wiatr się uspokoił. <laughs> No te podmuchy nie zwiastują niczego dobrego dzisiaj, chociaż liczę na to, że jednak na sam wieczór uspokoi się. No i dalej nic się nie zmienia, no poza tym, że wiatr trochę zelżał, natomiast nadal są dość mocne podmuchy. No i postanowiłem, że zrobię trochę szybciej zanęty. Mam akurat końcówkę tego GST, co ostatnio używałem, także na szybko rozrobię tą garstkę zanęty. No i rzucimy po kulce pod spławik. Może ten zapach przyciągnie te ryby. Ja sobie tu mieszam zanętę. W końcu wyjrzało słoneczko. Zrobiło się cieplej. Wiatr zelżał i trochę zmienił kierunek na południowo-zachodni. No może jeszcze coś z tego dnia będzie. No dobrze, to było takie mega szybkie mieszanie. Robienie kulek też będzie szybkie. Kulki niewielkie, wielkości mandarynki. Coś takiego. Także z tego wszystkiego, no to może ze 4 kule wyjdą. Także na start po jednej. Na smaczek, że tak powiem. Teraz spławiki trochę się zamieniły miejscami. Ten z prawej jest bliżej. O, dokładnie tu. A drugi jest tam blisko tej kępy grążeli.
O, pojawiły się pierwsze bąbelki. Także, tak jak mówiłem, może jeszcze coś z tego będzie. No dzisiaj to będę musiał się mocno nagimnastykować, żeby coś złowić. Te ryby na pewno nie żerują w takim amoku, szale takim jak ostatnio. No co chwilę eksperymentuję z gruntem. Centymetr w te, dwa we w te. No ale na razie nic to nie daje. O, czyż jest pierwsze branie, wiecie, jest pierwsze branie. Delikatnie się spławik podniósł. Także coś się zainteresowało tą kukurydzą w końcu. No to niesamowite. Szło w jakieś półtorej godziny i nawet wzdręgi nie złowiłem. No nawet jednego brania nie było. No ta jedna tutaj taka jakaś obcierka chyba. I to tyle. Może szczupak metrówka wpłynął. Trzeba było wziąć spinning. A nie spławikówki. O, jest branie. Jest branie, jest branie, jest branie w końcu. Tym razem było na 100% branie, bo spławik poszedł pod wodę. Teraz się trochę wynurzył i to tak bardziej niż powinien. Też wyglądało to właśnie na branie jakieś tam wzdręgi. Ale o, teraz się trochę przytopi. Jest! O, to wzdręga nie jest. To jest ładna ryba. To jest ładna ryba. To jest ładna ryba. To jest przepiękna ryba. O Jezusie Chrystusie. To jest chyba mój największy karaś tutaj. Ojejku, nie mogę go... No, takiego karasia u Bigfoota jeszcze nie widzieliście. To jest rekord. To jest rekord. A wyszedł tak łatwo z wody. Nie wiem w jaki sposób. A ja mówiłem, że to jakaś płoteczka, czy wzdręga raczej. O ja pierniczę. Ale to jest rybsko. No to jest ryba 40+. Plus. To jest ryba 40+. Plus. Na bank. O masakra. No jak karp wygląda. <laughs> No nie wierzę, po prostu nie wierzę w to. Monstrualny karaś. Jestem ciekaw, ile on ma. Nie uwierzycie, co się dzieje. Dopiero co odczepiłem tego karasia, widzę, że jest branie na drugiej wędce.
Jest znowu coś ładnego. A nie. Sumik, dziadostwo. Dobra. Karaś niech trochę odpocznie w siatce. Sumka gdzieś trzeba zutylizować raz, dwa. Zobaczcie. Zobaczcie. 42 cm. Moje nowe personal best pobite o 3 cm. Pierwsze branie. Mówiłem, że to jakaś malutka wzdręga pewno. <laughs> A to taki kloc. Przepiękna ryba. Cudowna. Ale coś go kiedyś tutaj podżarło. <laughs> Ja już dzisiaj nic nie muszę złowić, naprawdę, wiesz, <laughs> po prostu nic. Nie wiem, ile on waży, z 1,5 kilo? Może lepiej? <laughs> Przepiękny, o 3 cm poprawione PB. W międzyczasie jeszcze tam sumik się trafił, ale to się kompletnie nie liczy. No już zaczyna się robić późno, także puszczę tego klocka. No coś przepięknego. Przepiękna ryba. Niech płynie. Przepiękny widok. Takie rybsko. Dobra, zerknijmy może w końcu na te wędki. Jeszcze parę ziaren kukurydzy dosypię im tutaj. I korzystając z tego, że dzisiaj w końcu wziąłem ze sobą latarkę, całkiem niezłą czołówkę, to pokażę Wam zestaw, na jaki łowię. To już trzeci wyjazd w tym roku za karasiami, a zestawu Wam jeszcze nie pokazałem. Zaczyna się od stopera, dość dużego. Dalej jest szybkozłączka, taka do waglerów, sliderów. Na tym jest spławik 2 plus 1, czyli 2 gramy obciążenia własnego <laughs> i gram do założenia na żyłce. Dalej mam kolejny stoper, taki sam. I po prostu tak na stałe montuję ten spławik. Dalej długo, długo, długo nic. Obciążenie główne, akurat tutaj 3 śruciny i jakieś 20 cm dalej taka śrucina sygnalizacyjna oraz krętlik i jakieś 25-30 cm przyponu z żyłki. Tutaj mam akurat 0,15 i zakończone hakiem numer 10, na którym są dwa ziarna kukurydzy. To akurat hak Kamatsu.
W sumie używam go drugi raz, no i naprawdę mega mi się spodobał. Link do niego znajdziecie w opisie filmu. Naprawdę mega haczyk, gruby. No i tutaj te kamatsu są naprawdę, mam wrażenie, że większe niż normalnie. W rozmiarówce Onera myślę, że to byłby hak numer 8. No, także tak, bardzo prosty zestaw. I ja jeszcze raz spróbuję go zarzucić. O, zobaczcie, kto mnie tu odwiedził. Łabądek przyszedł wyżerać kukurydzę. To zarzucamy pewno ostatni, przedostatni raz. Jeszcze może coś wyjedzie. Chociaż to już taka godzina się zrobiła bardziej sumikowa. No ale nigdy nic nie wiadomo. Trochę podciągnę ten zestaw, bo widzę, że tam jakieś bąbelki się jeszcze pojawiły. O i przy drugim spławiku coś tam zabąblowało. A drobnica pięknie oczkuje na wieczór. O, przytopił się ten spławik. Ho, ho, ho. Branie czy obcierka, jak obstawiacie? Ja liczę na to, że branie. Jeszcze ten zestaw tu sprawdzę. Już teraz strach ruszać te wędki, bo to w każdym momencie może iść branie. No to jest najlepsza pora właśnie. Ta godzina przed zmrokiem to jest magiczna godzina. Tak samo jak pierwsza godzina o świcie. No ja sobie tu podciągnę, bo tu widzę, że coś bąbluje. Lubię tak pod same bąbelki spławik podrzucić. Bardzo często to się kończy braniem. Nie wiem, czy wy też coś takiego robicie. Jeżeli nie, to spróbujcie. Nie zawsze warto czekać, żeby ta ryba znalazła tą naszą przynętę. O, jest branie właśnie przy tych bąblach. Spławik na chwilę poszedł pod wodę. Warto czasem właśnie podsunąć tą przynętę rybie. No, delikatnie jedzie. Delikatnie jedzie. Dobra, zacinam. Jest. Jest coś ładnego. Chyba że to sum. Jezu, jak to krąży. Co to? Jezu, jaki wielki sumik. Ciekawe, czy to ten sum tak bąblował? W sumie nie wiem, czy sumy aż tak bąblują. Ryją niby w tym mule. Bo potężny sum to jest. No niestety to łowisko ma to do siebie, że tych sumików jest tutaj trochę. I te łobuzy tutaj szaleją wieczorami. <laughs> To w sumie nie wiem, czy to nie jest mój sumik życiówka. <laughs> Zobaczcie to. Tak myślę z 27-8 centów.
Na szczęście się dobrze zapiął. O, aż za dobrze. Zacięty w tempo. To nie ma problemu, żeby mu wyjmować haczyk nie wiadomo skąd. No i tego utylizujemy. No także warto było podciągnąć zestaw. Też spodziewałem się bardziej jakiegoś karasia czy lina, nie tego cholernego sumika. No ale chociaż powalczył trochę. No jak wariat walczył w sumie. O! To był chyba karaś albo lin, który się spławił. To pierwszy raz tak blisko widziałem w tym roku. Także one tutaj się kręcą w łowisku. To jest rewelacyjny znak. Naprawdę. Dzisiaj może ich brania nie były zabójcze. Nie działo się nie wiadomo co. No ale właśnie to był dzień, kiedy... Tak, chyba tak mi się wydaje, że to był ten dzień, kiedy biorą te największe. A jak biorą największe, to z reguły jest to jedno branie. I koniec. No dobrze, pora kończyć dzisiejsze łowienie. Więcej ryb niestety nie udało się złowić. No ale ta jedna w zupełności mi wystarcza, <laughs> wierzcie mi. Poprawienie swojego rekordu życiowego o 3 cm w karasiu, no to naprawdę dużo. 42 centy, jestem przemega szczęśliwy. No na pewno nieraz będę wspominał ten wieczór, to branie. Uff. To by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście standardowo zostawcie pierdoły, czyli łapkę w górę, subskrypcję oraz napiszcie jakiś komentarz. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć!